Pamiętasz, jaką panikę i ciekawość wzbudziły tajemnicze kręgi zbożowe pojawiające się na całym świecie? To nie obcy są odpowiedzialni. Znane przyczyny są bardziej ziemskie. Termity, mikrotornada, fundamenty starożytnych podziemnych budowli oraz spryciarze z patykami i linami. Ledwo skończył się ten szum, gdy na dnie morza znaleziono tysiące idealnie okrągłych wgłębień. I tym razem nie możemy podejrzewać poprzednich winowajców. Skąd więc wzięły się te tajemnicze anomalie i czy zagrażają ludzkości? To niezwykłe zjawisko wystąpiło na dnie Oceanu Spokojnego u wybrzeży Big Sur w Kalifornii. Naukowcy z Instytutu Badawczego Monterey Bay Aquarium odkryli na dnie rozległe pole o wielkości tysiąca trzystu kilometrów kwadratowych, na którym znajduje się około pięć tysięcy dwieście wgłębień o średnicy około stu siedemdziesięciu pięciu metrów i głębokich na pięć metrów. Na dnie morskim wśród większych wgłębień znaleziono też mniejsze, zwane mikrodepresjami, o szerokości zaledwie jedenastu metrów i głębokości jednego metra. Łącznie wgłębień jest tam aż piętnaście tysięcy. Wszystkie są idealnie okrągłe i nikt nie ma pojęcia, jak powstały. Znamy jedynie wiek tych dziur. Powstały one około czterystu tysięcy lat temu, czyli istniały już sto tysięcy lat przed pierwszym Homo sapiensem. Przynajmniej tak wynika z datowania metodą węglową. Według badań największe wgłębienia nie zmieniły się od ponad pięćdziesięciu tysięcy lat, czyli od czasów, gdy ani jeden człowiek nie zamieszkiwał wybrzeża Kalifornii, ani w sumie całej Ameryki. Ludzie pojawili się tam dopiero trzynaście tysięcy lat temu i żyją tam do dziś. Z tego powodu wgłębienia w dnie morskim są wypełnione szczątkami pochodzenia antropogenicznego. Jedna trzecia wgłębień jest pełna plastikowych worków na śmieci i wiader o pojemności osiemnastu i dziewięciu dziesiątych litra. Natomiast jedna piąta wgłębień zawiera materiał pochodzenia naturalnego, na przykład kamienie brukowe i czaszki wielorybów. Być może te dziwne, idealne wgłębienia powstały w wyniku uwolnienia metanu.
Gaz ten mógł bulgotać, tworząc te wgłębienia. Jednak analiza składu chemicznego wody nie wykazała żadnych śladów wskazujących na obecność metanu. W grę musi więc wchodzić coś innego. Niektórzy badacze wyjaśniają powstawanie wgłębień, powołując się na prądy podwodne. Inni uważają, że zjawisko to jest w jakiś sposób związane z działalnością zwierząt. Wysuwają hipotezę, że pierwotnie wgłębienia były znacznie mniejsze, a ich szerokość i głębokość setki tysięcy lat temu zwiększyły podwodne stworzenia. Obie te hipotezy wciąż są jednak bardzo wątpliwe. W oceanach jednak są inne wgłębienia, które można przypisać zwierzętom. W dwa tysiące osiemnastym zespół naukowców z Narodowego Centrum Oceanografii Southampton, używając podwodnego robota na głębokości czterech kilometrów, odkrył około trzy tysiące pięćset ogromnych wgłębień na obszarze o wielkości zbliżonej do centrum Londynu. Znajdują się one na dnie Oceanu Spokojnego na obszarze pomiędzy Hawajami a Meksykiem. Wgłębienia mają szerokość dwa i pół metra i głębokość około trzynastu centymetrów. Odkrycia tego nie udało się wyjaśnić geologicznie, więc naukowcy uznali, że muszą to być ślady stóp. Jednak żadne ze znanych istniejących zwierząt morskich czy lądowych nie jest w stanie pozostawić tak ogromnych śladów, zwłaszcza na takich głębokościach, gdzie niewiele organizmów żywych może istnieć, a co dopiero swobodnie stąpać po dnie morza. Nawet ślad pozostawiony przez największego znanego dinozaura, który odkryto w Australii, jest znacznie mniejszy od tego znaleziska i ma długość metr siedemdziesiąt pięć. Głębiny oceanów nigdy nie przestają zadziwiać. W końcu są nam mniej znane niż najbardziej odległe galaktyki. Nawet czarne dziury w kosmosie zostały odkryte wcześniej niż te w oceanie. I tak, dobrze słyszałeś, czarne dziury w oceanie istnieją. Przynajmniej można je tak nazwać z matematycznego punktu widzenia. Naukowcy ze Szwajcarskiego Federalnego Instytutu Technologii w Zurychu i Uniwersytetu w Miami wykorzystali modele komputerowe i dane satelitarne, by odkryć niezwykłe leje w oceanie, analogiczne do czarnych dziur w kosmosie. Z czarnej dziury nic się nie wydostanie, nawet światło. Tak samo nic drobnego nie wydostanie się z oceanicznej czarnej dziury, w tym żywe organizmy, a nawet cząsteczki wody czy piasku.
Większość takich dziur znajduje się w południowej części Oceanu Atlantyckiego. Wydają się dość wygodne dla Ziemi ze względu na ich zdolność do zasysania wszystkich śmieci, dzięki czemu przemieszczają czyste i ciepłe wody z południowej do północnej części oceanu. Jednak wpadnięcie w taką dziurę oznacza pewną śmierć. Chyba że oczywiście ma się szczęście i jest się dużo większym. Z kolei niektóre dziury w oceanie, choć nie są matematycznymi kopiami czarnych dziur, działają jak prawdziwy morski cmentarz. Pewnie widziałeś zdjęcie wielkiej błękitnej dziury odkrytej przez słynnego francuskiego badacza oceanów Jacques'a Cousteau. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim stwierdził, że ilość tlenu w tej dziurze jest zbyt mała, by mogło w niej istnieć złożone życie. W dwa tysiące dziewiętnastym jego wnuk Fabien Cousteau i miliarder Richard Branson zeszli na dno do wielkiej dziury. Ma ona sto dwadzieścia cztery metry głębokości i trzysta metrów szerokości. Okazało się, że na dnie morskim znajduje się cmentarzysko mięczaków. Gdy te dostaną się tam przypadkowo, duszą się z powodu niedostatecznej ilości tlenu, następnie giną, a ich zwłoki pokrywają dno wielkiej, błękitnej dziury. Ocean nie uniknął też zmian rzeźby terenu spowodowanych działalnością człowieka. Bliznę po niej pozostawiono ponad siedemdziesiąt lat temu. Mowa o atolu Bikini na Wyspach Marshalla. W latach od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego zdetonowano tam dwadzieścia trzy bomby atomowe. Naukowcy zmapowali ślady tych eksplozji na dnie oceanu. Ślady zniszczeń były dwukrotnie większe od nowojorskiego Central Parku. Największy krater ma nietypowy, podłużny kształt, średnicę o dwóch tysiącach metrów i głębokość siedemdziesięciu sześciu metrów. Na podstawie tych wskaźników naukowcy ustalili, że krater powstał w wyniku kilku wybuchów. piętnastomegatonowej bomby Castle Bravo i jedenastomegatonowej Castle Romeo, a radioaktywne pierwiastki chemiczne pozostały na dnie krateru po tych wybuchach aż do dziś. Jednak żadna z tych dziur nie stanowi takiego zagrożenia dla ludzkości i Ziemi jak fakt, że samo dno krateru się rozpuszcza. Wręcz znika. Po dowód nie trzeba schodzić na dno morza. Wystarczą pomiary laboratoryjne.
Naśladując dokładny skład chemiczny gleby na dnie morza poprzez dodanie wody morskiej, można zauważyć, że gleba się rozpuszcza. Dno morskie jest kredowo-białe, bo większość jego powierzchni pokryta jest kalcytem. Na powierzchni występuje on w postaci wapienia i kredy, ale na dnie oceanu kalcyt tworzy się ze szkieletów i muszli zwierząt morskich, a także z glonów wapiennych. Warstwa ta stanowi poduszkę powietrzną dla oceanu. Kalcyt chroni ocean przed dwutlenkiem węgla, który utlenia jego wody i niszczy rafy koralowe. Zbyt duża ilość C O dwa tworzy błędne koło. Im bardziej kwaśna jest woda w oceanie, tym intensywniej rozpuszcza się warstwa ochronna dna, co prowadzi do jeszcze większego zakwaszenia oceanu. Nieraz wspominałem w swoich filmach, co by było, gdyby zakwaszenie oceanów postępowało bez zmian, ale mówiąc krótko, będzie to koniec ludzkości. Trudno stwierdzić, czy dziury w dnie u wybrzeży Kalifornii są w jakiś sposób związane z dwutlenkiem węgla. Lecz niszczycielskie procesy zachodzące w oceanie po raz kolejny pokazują, jak precyzyjnie dostrojona jest Ziemia. Niewielki dodatek jakiejś substancji, w tym przypadku C O dwa, jest niszczycielski na wszystkich poziomach. Sugeruje to, że antropogeniczna działalność destrukcyjna sięgnęła dna zarówno dosłownie, jak i w przenośni. Choć jest w tym coś dobrego. Oceaniczne analogie czarnych dziur, o których mówiłem wcześniej, dają nadzieję, że globalne ocieplenie można zatrzymać na poziomie morza. Ale czy to się uda? Napisz w komentarzach, co o tym sądzisz. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwonek, aby nie przegapić nowych odcinków i daj łapkę w górę. Oczywiście wyślij też film znajomym. Razem z nami Ridddle jest ciekawsze.